Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście to jest NBA i to jest kariera jednego zawodnika i przejdźmy sobie teraz do menu, bo pora kupić upgrade'y. Czytałem wasze komentarze i macie rację. Zamiast na początku kupować jakieś głupie rzeczy do wyglądu, lepiej zainwestować po prostu w umiejętności zawodnika. Także shot close, medium. Muszę sobie ulepszyć ten layup, to na pewno. Także layup sobie podkręcimy aż o 10, tak. O 10 wzrośnie nasz layup. No i zaraz zobaczymy, co jeszcze ciekawego tutaj można sobie upgrade'ować. Na pewno będę musiał zmienić w przyszłości moje rzuty i tak dalej, i tak dalej, bo na przykład osobiste źle mi się rzuca po prostu. Zobaczmy, pas jest 87, więc nie wiem, czy to jest sens, żeby to maksować. Trójki też są ok. Shot medium, osobiste. Ten layup bym sobie pocisnął trochę jeszcze. O kolejne 10 może, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, zobaczmy, co jeszcze na dole jest. To jest offensive, defensive i fizyczność. Może speeda byśmy sobie poprawili, ale to jest strasznie drogie. Kondycja, siła. Siła się może też przydać, także siłę sobie walniemy o plus 10, bo mamy tylko 30 siły. Czekajcie, poprawię sobie mikrofon. Mam nadzieję, że tak strasznie tego nie było słychać. O 30 siły tylko sobie mogłem to zrobić w górę. Co ja mówię? 30 siły miałem, o 10 podniosłem. What the fuck? Ile kosztuje kolejna dycha? Dobra, podnieśmy sobie. Albo nie, bo już przesadzę. Mentalność. Tego nie można. Dobra. Shot medium i shot close. To bym sobie jeszcze... Close na pewno bym sobie mógł poprawić. 762, więc to sobie upgrade'uję od razu. Myślę, że około 70 overalla wtedy będę mógł mieć. Mam nadzieję przynajmniej. Zaraz zobaczymy. Zapisywanie. 60 punktów VC mi zostało. No udało mi się nazbierać te punkty VC z ostatnich meczy i tak dalej. Trochę potrafiałem w tej aplikacji. A dobra, przed nami teraz kolejne spotkanie, więc widzimy się już podczas meczu.
Yo. Yes, I does that. What everybody trying to be now, I was that. Yeah. They could never stop me. That's why I love rap. Been living the life, crazy ice. The swag, the gear, the bread, all the whips is a year ahead. I only fear the Fed.
Okej, pora na spotkanie z Indianą.
On the road and hungry for a win against an Eastern Conference rival, the Milwaukee Bucks are ready for this thing to get started.
To nie <laughs> będzie na pewno łatwy mecz, a nawet myślę, że ciężko będzie mi tutaj cokolwiek pokazać, ale ostatnio zagrałem bardzo słabo.
2K Sports brings you Friday night NBA action.
Kojarzycie pewnie Westa z mojej drużyny My Team, którą gram na live'ach.
This is Kevin Harlan with Clark Kellogg and Steve Kerr. On the sideline tonight, Doris Burke.
Tak, właśnie West gra tutaj w Indianie.
And now we take a brief check at the matchups.
A my zobaczmy, jak uda się spisać w tym spotkaniu.
Our starting
Zobaczmy, ile w ogóle minut dostanę. 4 minuty na początek.
I teraz pora zagrać coś lepiej, bo ostatnio naprawdę byłem zły, dlatego że no zagrałem po prostu słabo, no i nie można grać w taki sposób.
Here's Houdini. There's the pass to Sessions.
Dlatego zaczynamy z pierwszym podaniem. Oddaj, oddaj, oddaj.
Passes it to Houdini. Shot clock at 6. The Bucks need to get a shot off here.
Jest tutaj i czy będzie pierwsza? O, ja go to zepsuł.
Sessions no good.
Well, Ian Mahinmi,
Here's Houdini. George.
Wjazd pod kosz, ale faulowany byłem, no i mamy dwa pierwsze rzuty osobiste dzisiaj.
And 2 free throws coming up as he misses that one, drawing the whistle and a lot of contact there. They get Luis Scola. And kind of an interesting trade for the Pacers for Mahinmi.
Jest. Jeszcze i tak za wcześnie wypuściłem.
You know, you could have, but chose to trade Darren Collison to Dallas.
I tak za wcześnie. 2B, ale mamy pierwsze dwa punkty.
And that sign and trade with the Mavs.
2 na 2 trafione.
Mahinmi.
That lane area has been huge for him.
Houdini passes to Udoh.
No, judo.
Here's Houdini.
I znowu dwa osobiste.
It's going to be 2 free throws. Drew contact on the shot.
you know, it had been a while since the Pacers were able to win their division. Matter of fact, the last time it happened was the season right before the NBA realigned the divisions to their current state back in 2004.
<laughs> I tak jeszcze za wcześnie, kurde. No i dalej za wcześnie, ale kolejne 2 na 2 rzucone, jest dobrze, 4 punkty.
But they were able to raise another banner last.
Ocena C.
Well, a big part of why the Pacers were able to take the center, as you were saying, they were such last game.
100% skuteczność póki co.
You know, their percentage from long range off the charts.
Judo, judo, tutaj, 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 koleś, spokojnie.
It seemed like every time the home crowd got going, they just took the wind out of their sails with another three-point barrage.
Trójka odpalona, ale słabo, nieprzygotowany w ogóle ten rzut.
Yeah, those bombs were really falling. Tough to hit that when you get free throw.
And the Bucks making a change here.
When the NBA realigned its divisions back in 2004, the Bucks saw themselves come in dead last Central for the first few years, but here recently they've strung together some solid.
Dobra, zostałem przesunięty w końcu na point guard, bo grałem na SG. I od razu zobaczmy. Mogło być fajnie.
Pass to Houdini. Launches a three, and he gets it to go.
Trójka odpalona i siedzi! Last second shot jeszcze.
Houdini's got 7 points in the game.
Ładnie to wyszło, no ładnie, w końcu.
Here's Watson. Can't get it to go.
7 punktów, 0 asyst na razie.
And that does it for the first quarter.
Chciałbym, żeby się udało mi zdobyć double-double, ale no zobaczymy. Póki co ważne jest to, że prowadzimy 26-20, no i przed nami kwarta numer 2.
On tap this Saturday.
Ile w ogóle dostanę gry? 4,50. Okej. Jakieś asysty by się przydało w końcu zdobyć.
Houdini is in at the point.
Ankle breaker!
Mayo out there with Sanders. Then there's Pachulia.
Ajajaj! Co się stało?
And it's Sessions in at the two guard.
Faul! Szarża!
What a great play to sacrifice his body and take the hit.
Kurde, ankle breaker wyszedł taki.
Yeah, I thought that was excellent awareness and anticipation to beat him to the spot there.
Kurde, no. Ajajaj.
Now let's go. Here's Houdini. He's covered by Watson.
Judo, no kurde, dlaczego tego nie rzuciłeś?
Out to Sessions. Sanders has got 6 rebounds in the game.
Ale jup!
This game has been very close in a lot of rebounding is one been able to dominate.
Ajajaj, nie wyszło. Kurde, szkoda. Nie miał czystej drogi do kosza, jeszcze był...
Yeah, they chased down that pumpkin often.
Nie, faulowany był.
Well, probably the right play defensively.
Ajajaj.
If you can't get the block, send them to the free throw And that's exactly what they did. Very well done.
Knight, podaj, wiem, że gram na SG, ale podaj tą piłkę.
He is a confident, dynamic scorer.
Knight passes to Houdini. We've got 1:28 left in the first half of basketball.
Aj, byłoby podanie do Judo i znowu. Dlaczego te podania nie dochodzą?
Watson dishes to Stevenson. Looking for George.
Mogłem sam wjeżdżać.
He gets it there. Indiana moving. Fast break opportunity here. And it's blocked by Stevenson.
Aj, zablokowany jeszcze, no fuck.
Recover it. Here's Houdini.
I akcja 2+1.
And the officials whistle a foul on the shot. The bucket's good.
O, przesunięty w końcu na rozgrywającego.
He'll go to the line. He's checked in for Indiana.
Jeszcze nie trafiłem, fuck.
You know, one of the bigger improvements last season, as I saw it, was Larry Sanders transforming from a specialist role player into a...
Źle mi się gra na SG, naprawdę źle.
Early on.
Here's Stevenson. Phenomenal buzzer beater!
Yes, sir. You gotta love seeing nothing but zeros on the clock.
Nie mam pytań, jakiego gość bazera rzucił jeszcze.
Second quarter ends in a tight one.
Oj, do przerwy
Pacer.
And now, brought to you by Sprint.
przegrywamy 3 punktami. Zaraz to się okaże, jak to wszystko wyjdzie. Halftime report.
Hey everyone, the Sprint Halftime Report, presented by Sprint.
No nie, po prostu. Niby jest lepiej niż w ostatnim spotkaniu, ale i tak to jeszcze nie jest to, co bym chciał widzieć.
We welcome you back to Indianapolis, Indiana.
Ile mam czasu na grę? 4 minuty, czyli po 4 minuty sobie zbieram. O, wchodzę na parkiet, kiedy prowadzimy. 69-66. No i zobaczmy, tutaj spróbuję przykryć go.
Here's Copeland, defended by Udoh.
Odwróć się do niego, a nie.
And Walters kicks to Mayo. Offensive rebound. Here's Houdini. Sinks the triple.
Tak jest! Siedzi trójka.
Houdini's got 12.
Boy, he loves getting looks like that from the line.
12 punktów, ale co z tego? Strasznie mało do mnie grają.
No one near him. That's
Turner covering.
No, wjedź pod ten kosz, tak!
Shot's good from Houdini.
W końcu udało się. Post move.
Houdini's got 14 points for the game.
And that's a difficult shot in the face of a defender that towers.
Ach, 14 punktów. I no nie wpadło.
Hill with some nice D.
Oby to szlag.
He got it up.
<laughs> A nie.
Shot is off. And we just...
A tak ładnie bym go zrobił. No cóż. Mamy koniec trzeciej kwarty, została ostatnia przed nami i zobaczmy 79-76. Gram większość meczu na pozycji SG, więc więcej muszę rzucać niż podawać, do tego kompletnie zero asyst.
We're at the end of the third, and we've still got a close one. And while we can now, let's take a look at today's
Na point guard grałem bardzo, bardzo krótko. No i zobaczymy. Przegrywamy jednym punktem, 5,5 minuty do końca.
Yeah, some really good matchups out there. And that Chicago Bulls game is one that I'll be checking out.
Otrzymałem zadanie od trenera, mam zdobyć 10 punktów.
setting the floor for the Bucks. Ilyasova and Sanders in the middle. Mayo out there with Houdini, and it's Antetokounmpo in at the three slot.
Sanders. Ja się tu nie wepcham.
Here's Houdini. He's guarded by Hill. Shot clock at 5.
Może tutaj faulowany? Tak jest.
And so he earns a trip to the line. Officials saw and he'll shoot two.
Dwa osobiste.
Hill, and so he's picked Up his final foul, and he will sit for the rest of this game.
Jeden.
Paul George, he's checked in for George Hill. And the free throw is good, now leading by 1.
I drugi. O, idealnie, excellent. O to chodziło.
Well, Indiana's success last season was
Yeah, he may be 7'2" by his fourth year. I'll tell you, though, he gives you powerful with size and rebounding with guard skills.
No, może teraz Ja pierdzielę.
And it's easy to see why the
got a headband and knee guards, whatever you wear to protect yourself, you need to get ready for that with him.
Minuta 40 do końca, my przegrywamy już 3 punktami. No ciężko mi naprawdę cokolwiek tutaj zrobić.
I mean, he's going to lean on you. He's going to bump you. There's no way to get around it. It's going to be physical with him.
Houdini passes to Sanders. Here's Houdini, fended by West.
Sanders, chodź tu, przykryj. I kryty przez Westa znowu pudłuje.
Milwaukee, no good that time either.
No ludzie, naprawdę.
more often than not today, those shots have not dropped for him.
Nie dam rady grać na SG, no.
To 6 victories on the season.
Zauważyłem, że jak się gra na SG, to praktycznie się nie wysuwają goście. Ciężko jest strasznie rozgrywać.
Here's Houdini, Turner covering. Went by Milwaukee. Houdini.
I gówno, i znowu nie wpadło.
Milwaukee the rebound.
Multiple possessions have been the story of the game, and even with the big lead, this team continues to be quicker.
Mayo, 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 tutaj Sanders.
Shot to stop the run.
Leci i siedzi.
And yes, sir, that one drops.
How you threaten the defense and then find the open man on the outside.
Przynajmniej tyle. I co z tego, że mam 17 punktów, już 19, przepraszam, jak...
Good offense.
O, nic się nie klei na tej pozycji SG, no jednak to nie jest moja pozycja.
Now here's Turner. So no problem for Indiana as they get the win.
Koniec. No cóż, po raz kolejny zagrałem tylko na D+, ale to dlatego, że
Not much to be critical of with this win, Clark.
Not at all. I mean, they showed up not just to play, they showed up to get great.
praktycznie 80% z tego spotkania grałem nie na swojej pozycji.
Guys, Paul George standing by with me here. And Paul, first, congratulations on the win.
I no nie dałem rady, widzicie, 19 punktów normalnie, jeśli miałbym połowę asyst, na przykład 8, to dużo lepsza moja ocena by była.
What's the
Tylko 42 VC points zarobione. Naprawdę słaba dyspozycja, no nie mogę grać na tej pozycji, nie wiem co zrobić, czy odchodzić z klubu, czy nie. Otrzymałem 17 minut po raz kolejny. Naprawdę jest słabo, jest słabo na tej pozycji w tym klubie. Także zobaczmy, co się jeszcze będzie działo. Tym razem będziemy grali u siebie. Tak, 8 strat miałem. 8 strat, ludzie. Niestety, no. Tak jak mówiłem, ciężko się rozgrywało. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się, piszcie, co mam zrobić, bo po prostu ciężko jest. Na razie i piona.